Dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę szczegółów na temat naszego wózka X-lander X-Move. To, dla kogo jest przeznaczony, to kto najczęściej pyta i wybiera ten wózek. W kilku słowach postaramy się Wam bliżej pokazać. Przede wszystkim wózek jest przeznaczony dla osób, którzy lubią aktywny tryb życia. Mają gdzie pojeździć, mają fajne tereny do, do jazdy, więc to jest docelowo wózek dla takich właśnie rodziców. Wózek, który tutaj stoi w kolorze Evening Grey, jest przeznaczony dla dzieci mniej więcej do trzeciego roku życia. A test tego wózka to jest piętnaście kilogramów. Czym się cechuje? Przede wszystkim to tym, że ten wózek posiada bardzo dużej średnicy koła. dwanaście cali tylne koło, dziesięć cali przednie koło. To, co ułatwi nam maksymalnie prowadzenie, użytkowanie tego wózka, to to przede wszystkim, że te koła mają możliwość skrętności. W bardzo prosty sposób odblokowuję koła, dzięki czemu bardzo łatwo wprowadzam wózek w ruch. Jest to bardzo, bardzo komfortowe ze względu na to, że koła są łożyskowane. Jeżeli chodzi o samą spacerówkę, czyli siedzisko, które tutaj się znajduje, ono jest wpinane oczywiście przodem i tyłem do kierunku jazdy, co za chwileczkę pokażę. Natomiast z technicznych rozwiązań świetnym rozwiązaniem jest to, że budka jest bardzo głęboka. Ma możliwość przedłużenia naprawdę do bardzo głębokiego poziomu, co ma skutkować tym, że dziecko jest fajnie chronione przed słońcem, ale również przed wiatrem czy deszczem w pierwszej chwili. Z tyłu znajduje się drugi zasuwak, który będzie służył temu, żebyśmy mogli zrobić pełną wentylację. Znowu świetne zastosowanie w okresie letnim. Budka oczywiście jest wyposażona w filtr U V, jest to filtr U V pięćdziesiąt, więc będzie też dodatkowo bardzo fajnie chronił. Rączka w wózku jest regulowana teleskopowo w kilku płaszczyznach, czyli dopasujemy sobie ją idealnie do swojego wzrostu. Oczywiście wsuwając maksymalnie jest na najniższym poziomie. Wykończenie rączki ekoskóra, więc mega praktyczne rozwiązanie. Spacerówka ma możliwość rozłożenia do pozycji pełnoleżącej, co będzie miało bardzo ważne znaczenie dla mniejszych dzieci. Oczywiście jest niezależnie regulowany podnóżek, co skutkuje tym, że mamy większą powierzchnię do spania dla dzieci. Barierka zabezpieczająca oczywiście jest oddzielnie wypinana. Możemy ją uchylić albo w prosty sposób całkowicie zdemontować. Przyciski są ukryte troszeczkę głębiej, żeby dziecko samo nie było w stanie tego wypiąć. Standardowo spacerówka wyposażona w pasy pięciopunktowe wewnętrzne, natomiast świetnie rozwiązana, bo uprząż wewnętrzna rozpinana jednym przyciskiem daje nam bardzo dużo możliwości. Przede wszystkim nie musimy przekładać ręki dziecka przez szelki, które są ze sobą połączone i wszystko działa niezależnie, czyli każdą z części mogę wpiąć bezpośrednio do klamry bez potrzeby regulowania dodatkowej długości szelek.
To, co wspomniałem wcześniej, czyli obracanie siedziska, mega fajna funkcja dla małych dzieci. Obracanie odbywa się w bardzo prosty sposób. Tam, gdzie uchwyty, tam się znajdują przyciski. Odwracam siedzisko i wpinam przodem do rodzica. W takiej pozycji mamy tego malucha półrocznego, pięciomiesięcznego czasami, wpiętego przodem do nas i bez najmniejszej obawy na spacerze możemy kontynuować dalszą jazdę. W naszym podnóżku znajduje się ukryta moskitiera. Nie musicie Państwo o niej pamiętać, ona po prostu zawsze jest. Wysuwamy ją z podnóżka, zakładamy na całą, na całą budkę, oplatamy całą część spacerówki i ona ma odpowiednie miejsca na stelażu do wpięcia. X-lander X-Move, czyli wersja wielofunkcyjna. W bardzo spo-, prosty sposób do tego stelaża montujemy gondolę, jak również fotelik samochodowy za pomocą odpowiedniego uchwytu. W prosty sposób ściągam siedzisko. Tam, gdzie uchwyty, tam znajdują się przyciski i w tym momencie stelaż jest przygotowany pod zapięcie gondoli. Gondolę w bardzo prosty sposób, intuicyjny, grawitacyjny, ustawiam w odpowiednim miejscu, zaklikam i wózek już jest prze-, przystosowany dla noworodka. W identyczny sposób będzie się odbywała zmiana tego modułu na następny, czyli tak zwane nosidełko, fotelik samochodowy. Ściągam dany moduł, w tym przypadku gondolę, i to, co wspomniałem, używam do zapięcia fotelika odpowiedniego łącznika. Jest to też bardzo proste. Da się go wpiąć tylko we właściwą stronę. Zapinam go na stelażu, następnie w identyczny sposób jak gondolę umieszczam nosidełko na ramię wózka, pamiętając o odpowiednim zabezpieczeniu fotelika na ramię. Jeżeli chodzi o składanie spacerówki, stelaża, potrzebujemy zdjąć siedzisko spacerowe i sam system składania jest bardzo prosty. Odpowiednio przyciskamy dwa przyciski na stelażu. One są oznaczone jedynka, dwójka. Przekładam stelaż do przodu i tak będzie wyglądał po złożeniu. Adaptery montażowe składamy do wewnętrznej stronie i bardzo prosty system wypięcia kół, co nam daje maksymalne zmniejszenie całego zestawu. Przyciskając na środku centralny przycisk, wypinam ze stelaża koła i zostaje bardzo mały pakunek. Żeby z powrotem wózek uzbroić do użycia, w odpowiednie miejsca zapinam na stelażu koła. Blokada, która znajduje się po prawej stronie, lekko przyciskam i jednym ruchem tak naprawdę powoduje to, że wózek już jest gotowy do użycia. Jeżeli chodzi o sam stelaż, więcej takich technicznych rozwiązań i informacji, to przede wszystkim to, co Państwo widzicie, czyli białe obręcze wokół kół. Bardzo istotny element, który ma chronić nas przede wszystkim, dlatego że dojeżdżając do przejścia dla pieszych jesteśmy widoczni dla kierowców. Biorąc pod wzgląd to, że robi się jesienią przede wszystkim stosunkowo szybko ciemno, to jesteśmy absolutnie niewidoczni przy ciemnych kolorach. Nasze obręcze wokół kół pełnią funkcję bezpieczeństwa. Już naprawdę z bardzo daleka dwie duże, dwa duże koła powodują dosyć spory odblask. Jak również z przodu na naszym stelażu znajduje się panel L E D, który emituje światło pulsacyjne bądź światło ciągle. ciągłe. Jesteśmy z pięćdziesięciu metrów widoczni dla osób nadjeżdżających czy też nadchodzących z naprzeciwka. W wersji dwa tysiące dwudziestego pierwszego mamy bardzo fajną amortyzację stelaża, poprawiony skok amortyzacyjny, który gwarantuje nam dosyć ciekawą jazdę nawet na bardzo trudnym terenie.